Teraz reakcja, w której pokażę Wam, jaka jest barwa hydratu siarczanu 6 miedzi pięciowodnego. Kryształki tej soli są pięknej niebieskiej barwy. Za chwilę podgrzejemy je na tej metalowej szpatułce i będziemy sprawdzać, czy nastąpi zmiana. Dodatkową atrakcją tej reakcji jest zmiana barwy płomienia. Jak pewnie jesteście w stanie zauważyć, płomień barwi się na kolor zielony. Natomiast ze względu na to, że podgrzewamy hydrat soli siarczanu 6 miedzi, to w momencie, kiedy ogrzewamy, dochodzi do reakcji odwodnienia, czyli dehydratacji. W związku z czym nasza sól zmienia barwę z koloru niebieskiego na biały.